Miałem takiego ziomka, który koło roku 2010, jak spopularyzował się w Polsce mefedron, mocno wkręcił się w temat i zaczął z nim latać. Mieszkał w dogodnej lokalizacji do takiego interesu, bo w okolicy miał dużo klubów i pubów. Szło mu na tyle dobrze, że awansował i już nie latał po ulicy, tylko zaopatrywał sebów, którzy to robili. Raz zgłosił się do niego Seba z jakiejś wsi pod Warszawą, że chce zacząć latać z tematem u siebie w powiecie, ale nie ma hajsu na start, więc żeby ten mój ziomek dał mu z pół kilo w kredyt, on to w miesiąc sprzeda, odda dług i jeszcze mu hajsu zostanie, żeby następną partię opłacić już normalnie z góry. Pół kilo mefedronu wtedy w hurcie było warte z 10 koła. Kiedy mówiłem, że Seba był ze wsi, nie było to wyrazem pogardy dla mieszkańców mniejszych miejscowości, tylko to była naprawdę regularna wieś. Traktory, krowy, kury, kombajny, przemoc domowa, jajka, mleko, co będzie w tej historii ważne. Seba wziął wąchanie, miesiąc mija, telefonu nie odbiera. Ziomek się wkurwił, że Seba chce go załadować w chuja. Wziął jakichś dwóch chamów z Ochoty, postawił im 3 dni melanżu, a chamy w zamian miały mu pomóc dojechać Sebę, połamać mu nogi i odebrać dług. Siedzieli 3 dni bez snu, krecha za krechą, po czym wsiedli w furę i wyruszyli na wieś. Wlatują typowi do domu razem z drzwiami, typ już wie, co się święci i spierdala w obejście, ale go dogonili. Już go mają łamać na miedzy, a typ krzyczy: Panowie, nie podejmujcie pochopnych decyzji, nie łamcie mi nóg. Wiem, spierdoliłem sprawę, przejebałem cały wasz hajs, ale wam to wynagrodzę z nawiązką. Mam dla was interes życia, tylko dajcie mi pójść do chlewu. Poszedł do chlewu, wraca kurwa z małym świniakiem, w sensie prosiakiem. Panowie, to jest wietnamska świnka miniaturka. Na Allegro chodzi po 15 koła. Ja wam jestem winien dychę, to jeszcze 5 koła do przodu będziecie mieli, jak ją sprzedacie. Typy jak to usłyszały, to się zajarały, no bo przecież kalkulacja jest prosta. 5000 polskich złotych do przodu jak nic. Jako że 3 dni nie spali, tylko walili w nos, to im się ten pomysł wydał genialny. Zbili z typem pionę, świniaka do samochodu i wracają do Warszawy. W ciągu kilku następnych miesięcy okazało się, że z tą miniaturką to nie była do końca prawda, bo prosie się rozrosło do rozmiarów przerażających. Normalny tucznik się z niego zrobił, ale ten ziomuś już zdążył ze świnią się zżyć i nie chciał jej sprzedać na Allegro ani oddać, więc ją trzymał na 12 piętrze w bloku i wyprowadzał na spacery na smyczy. Potem pan premier Tusk powiedział zdecydowane nie dopalaczom i zaczęła się cała inba z zamykaniem sklepów stacjonarnych. Ziomek od świni się przewrócił z mefedronu na klefedron, więc niby legal, ale policja się na niego uwzięła i z braku środków prawnych po prostu spuszczała mu wpierdol zawsze jak go spotkała. Ziomuś dystrybuował więc temat ze swojego mieszkania, a do wyprowadzania świni zatrudnił jakiegoś nastolatka uzależnionego od nosów, który za pół wora chodził raz dziennie ze świnią przez godzinę po podwórku. Koniec końców jednak świnia zrobiła się tak wielka, że nie mieściła się do windy i trzeba było z nią dymać 12 pięter po schodach, a świniak opierał się jak wół i kwiczał.
W tej sytuacji jedynym humanitarnym rozwiązaniem było osiedlenie jej z powrotem na wsi. Znowu trzeba było chamów wynajmować, żeby świniaka zapakowali do samochodu, bo nie dało rady. Zawieźli go do typa, od którego się wziął. Typ jak ich zobaczył z tym tucznikiem, to zaczął odruchowo uciekać, bo obawiał się reklamacji. Musieli go gonić przez pola i krzyczeć, że nie będą go łamać. Nie kazali mu oddawać pieniędzy, ale w zamian typ musiał przysięgać, że świnie nie pójdzie na kiełbasę, tylko sobie dożyje spokojnej starości.